Kolejny raz witam Państwa ze studia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Tłuszczańskiego Sztabu. Tym razem moim gościem jest zespół Satisfaction, który wystąpi na naszej scenie już <laughs> za jakąś godzinę, bo mamy pewne opóźnienie. Tymczasem są ze mną właśnie goście i chciałem się zapytać, co Was skłoniło do tego, że właśnie zdecydowaliście się zagrać w Tłuszczu w warunkach arktycznych?
To znaczy generalnie kochamy granie i nie robi nam to większej różnicy, czy zagramy w takich czy innych warunkach. Ważne jest to, że przyjdzie parę ludzi, żeby nas posłuchać i no to nam sprawia frajdę.
A jakiej muzyki mogą się spodziewać osoby, które przyjdą?
No generalnie nasza stylistyka się kręci wokół rocka i metalu dosyć luźno. Nie szufladkujemy się jakoś po gatunkach.
Czyli takie dosyć ciężkie rytmy.
Dokładnie.
Okej. To jakbyście tak pokrótce zaprosili na wasz koncert osoby, które nas w tym momencie oglądają na żywo?
Zapraszamy. Okej. <laughs> Tak, no zapraszamy. Mamy nadzieję, że po prostu ta muzyka, która jest dosyć energetyczną muzyką, poniesie jak największą ilość ludzi do wspólnej zabawy.
Tak, jeśli, proszę Państwa, chcecie trochę energii, niekoniecznie tej energii oglądanej przez Facebooka czy YouTube, to zapraszamy tutaj na miejsce do sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tutaj w Tłuszczu na ulicy Powstańców 9. W tym momencie na scenie wystąpi zespół Satisfaction. Nie.
Winyl.
Winyl! Winyl! W tym momencie na scenie szykuje się zespół Winyl, zespół Satisfaction jest tu ze mną i zespół Satisfaction będzie na sam koniec. Dlatego, że właśnie w ten energetyczny sposób przygotować nas do pokazu tańca z ogniem, żeby się wszyscy mocno do tego przygotowali. Tymczasem już na scenie u nas Winyl.